Mówię wam, jeszcze 2-3 lata i wszystko pierdolnie, nie ma innej opcji. Najwyższy czas, ale ja za bardzo w to nie wierzę. Wielu jest ludzi, którzy chcą wszystko rozwalić, ale boją się przejść do działania. Dawno kiedy wszyscy będą mieli powyżej jajec. O kurwa, chłopaki, tego dnia chwycimy za broń i spalimy wszystko. Nic im nie da spuszczanie psów, i tak będą w gównie półszy. Ale najpierw ziomki muszą się obudzić. Jak wszystko ma pierdolnąć, pierwszy wezmę klamkę i wszystkich rozjebie. Dopiero jak władza przegnie pałę, ludzie otworzą oczy. Pamiętacie woods? Wtedy wszyscy kolaboranci zawisną skór wysyny! Wszyscy zadekowani w belwerderze! Pła, pła, pła! Wszystkim się spocą rowy! I sami będziemy rozdawać karty! I tego nie będą u władzy! Tak! U władzy, tak! tak. Ha, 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 ha. Eee, dobra chłopaki, bylibyście uprzejmi się uciszyć, przeszkadzacie klientom. Dobra, dobra, po co te nerwy? Tylko rozmawiamy! Będziemy spokojni, przepraszamy. Kolaborant tak. Kolaborant, dupolis. Władza dla ludu! Boom.